Spotykam się ponownie tutaj przy naszej bateryjce. Jest to ostatnia już doba ładowania, którą wykonałem. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Amperomierz nam pokazuje cztery. Niżej już zejść nie chcę. Ładowanie mamy piętnaście czterdzieści dziewięć, piętnaście pięćdziesiąt prawie, że już chyba też wyższego tego ładowania nie było napięcia. Teraz zobaczmy, co tu się dzieje. A zaczniemy od tej celi. Mamy w połowie w połowie białej podziałki. Pamiętacie, tutaj na początku tego, na początku tych pomiarów mieliśmy na czerwonej skali bardzo wysoko, teraz jest na białej na środku. O, patrzcie, tutaj w tej celi, która najlepsza była, wchodzi nam na zielone. Tak więc jest to interesujące. Tu też mamy, tutaj troszeczkę na czerwono nam wchodzi. Czy wypuszczę troszeczkę płynu, się pływak tu nam nie opierał. No jest, jest na białym, na połowie białego. Piąta cela praktycznie dotyka nam zielonego. A zaraz zobaczymy, co tam jest za odczyt na tym zielonym. No i tu też troszeczkę wypuszczę. Tu praktycznie na zielonym. Także zakończam już to ładowanie. A teraz sprawdźmy, co tu są za odczyty. Nie wiem, czy to się sfokusuje, bo tu zbyt dużo jest rzeczy dookoła. Ok. jeden dwadzieścia pięć jest na linii zielonej. Tak więc ja uważam proces ładowania za zakończony. Jeszcze raz tutaj piętnaście czterdzieści osiem, tutaj mamy trzy. Wyłączamy to wszystko. Zostawiamy teraz akumulator w stanie spoczynku.
I zobaczymy, co będzie yy, za jakieś osiem godzin. Wrócę tutaj, zrobimy tutaj pomiar spoczynkowy napięcia i możliwe, że przyjdzie już moja maszynka do testowania baterii i sprawdzimy sobie baterię maszynką taką elektro-, elektryczną, elektroniczną. Zobaczymy, co ona tam ciekawego nam pokaże. Tak więc do usłyszenia i do zobaczenia za jakieś osiem dziesięć godzin. Trzymajcie się.